Dzień dobry, witam serdecznie z naszego sklepu C D N w Katowicach, Aleja Korfantego dwa. Dzisiejszy vlog prezentacyjny poświęcamy kurtkom, kurtkom puchowym z naturalnym obszyciem z jenota w super promocyjnych cenach. Także warto na to zwrócić uwagę, warto się zainteresować, bo ceny są naprawdę rewelacyjne przy tej marce. Jest to marka Rock and Blue, jest to szwedzka marka świetnej jakości, gdzie puch nie ma problemu z tym, żeby puch wychodził. Jenot jest naturalny, odpinany. Zresztą na poszczególnych modelach postaram się opowiedzieć, przypomnieć i wskazać na podstawowe elementy danego wyrobu. Rzeczy prezentujemy na pani, pani Renatce. Pani Renatka ma, nosi rozmiar pomiędzy czterdzieści dwa a czterdzieści cztery. W biuście ma sto dwa centymetry, sto dwanaście centymetrów w bioderkach. W tej chwili ma na sobie ubraną puchową kurtkę Beam Meat długości siedemdziesiąt pięć centymetrów, czyli taka fajnie zakrywająca pośladki, dochodząca tak do połowy uda, bardzo zgrabna kurteczka. Kod produktu to jest sto cztery łamane czternaście czterysta sześćdziesiąt pięć. Pani Renata ma na sobie rozmiar ubrany czterdzieści dwa. Kurtka kosztowała tysiąc siedemset dziewięćdziesiąt dziewięć, w promocji kosztuje tysiąc czterysta trzydzieści dziewięć, czyli cena jest naprawdę fantastyczna. I teraz to, co ważne. Kurtka ma odpinany kaptur, także jeżeli nie chcemy kapturka, możemy go w każdej chwili odpiąć, jak również obszycie z jenota jest też odpinane. Czyli też osoby, które no nie lubią, czy ze względu na pogodę nie chcą w danym momencie mieć jenota, mogą sobie odpiąć. Tak jak widać, jenot jest przepięknej urody, jest wielki, olbrzymi. To nie jest, jak ja to mówię, mysi ogonek, tylko jest to naprawdę takie bogate futro, gdzie nie tylko spełnia swoje funkcje estetyczne, ale również i użytkowe, bo jednak świetnie chroni tutaj głowę przed chłodem. Kurteczka zapinana na zamek, dodatkowo zapinana na napki, kieszonki też zapinane na zamek, skośne, do-, dobrze mówię skośne? Tak, skośne. I dodatkowo na wysokości piersi również z jednej strony kieszonka.
W środku też posiadają właśnie kieszonki zabezpieczające, gdzie można w każdej chwili schować cenne rzeczy typu dowód, karta bankomatowa. No jest to naprawdę świetnie przemyślany produkt. Co jest jeszcze istotne? Układ pikowania, który został zastosowany, tutaj jest poziomo pikowany, natomiast boki całe są pikowane w taką drobną krateczkę. Uzyskujemy wtedy ten efekt wizualny, że wzrok opiera nam się tylko na tym rejonie tutaj, a boki jak gdyby odchodzą, nie widać ich, dzięki czemu sylwetka jest wyszczuplona i bardzo zgrabnie wygląda.
Mhm.
Pikowanie jest tego typu również powtórzone na rękawach, że też część rękawa jest gładka, część rękawa jest tutaj pikowana właśnie w tą krateczkę, co jest też fajne, że przy rękawku tutaj jest zapięcie, czyli można w każdej chwili, jeżeli chcemy, żeby nie chcemy, e, chcemy mieć luźniejszy rękaw, to go rozpinamy. Natomiast jeżeli chcemy mieć ciaśniejszy, ubieramy rękawiczki, nie chcemy, żeby nas zawiewało, wówczas zapinamy zameczek i mamy ochronę przed chłodem. Przypomnę, kod produktu to jest sto cztery łamane czternaście czterysta sześćdziesiąt pięć. Jest to puchowa kurtka Bimit, długość siedemdziesiąt pięć centymetrów w rozmiarze czterdzieści dwa, w cenie promocyjnej tysiąc czterysta trzydzieści dziewięć złotych. I teraz prezentujemy tą samą kurteczkę, tylko w kolorze mut. Jest to kurteczka o kodzie produktu sto cztery łamane sto czterdzieści cztery sześćdziesiąt sześć. Tutaj w tym przypadku pani Renata ma na sobie ubraną czterdziestkę czwórkę, ale też tak jak i poprze-, przy poprzedniej kurtce. Ten sam typ pikowania, te same e, zasady, tak samo piękny kołnierz, e, to obszycie kaptura przepiękne. E, także jest to świetna propozycja, no i przede wszystkim w doskonałej cenie.
Mhm.
Cena tysiąc czterysta trzydzieści dziewięć złotych jest to cena, która w przypadku tej marki i tej jakości jest no, niespotykana.
Dobra cena.
Także jest to szalenie atrakcyjnie, atrakcyjna oferta dla pań, które są zmarzlakami, które e, lubią ciepełko. To jest najlepsze rozwiązanie, jakie może być.
Przed chwilą prezentowałyśmy kurteczkę długości siedemdziesiąt pięć centymetrów. W tym momencie prezentuję kurtkę w długości dziewięćdziesiąt centymetrów. Jest to kurtka, ja mam na sobie kurtkę czarną, jest to kod produktu sto cztery łamane czternaście czterysta sześćdziesiąt siedem. Ja mam na sobie ubraną pięćdziesiątkę. W przypadku Rock and Blue właśnie jest ten problem, że trzeba jednak rozmiary brać raczej większe, dlatego że tabela rozmiarowa nie do końca e, odpowiada faktycznym wymiarom. E, kurtka kosztowała tysiąc osiemset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, jest w promocji za tysiąc pięćset dziewiętnaście złotych. E, kod produktu koloru czarnego to jest sto cztery łamane czternaście czterysta sześćdziesiąt siedem. Tak jak w przypadku krótkiej kurtki, tak samo i tutaj są skośne kieszenie, tak samo jest kieszonka tutaj na wysokości piersi, jest kieszonkie, jest zameczek przy rękawkach, także praktycznie funkcje są te same zachowane, kurtki różnią się tylko długością. Ta kurtka występuje jeszcze w dwóch innych kolorach. Jest to kolor mut i kolor granatowy, e, czyli też bardzo fajne, bardzo takie twarzowe kolory, e, które generalnie cieszą się e, dużym powodzeniem. I teraz w przypadku, ja podam kody dla poszczególnych kolorów. W przypadku koloru mut jest to sto cztery łamane czternaście sześćdziesiąt, czternaście czterysta sześćdziesiąt osiem, a w przypadku granatowego koloru jest to sto cztery łamane czternaście czterysta sześćdziesiąt dziewięć. Przypomnę, są to kurtki puchowe z naturalnym, odpinanym jenotem, posiadają odpinany kaptur, wiele funkcji takich użytkowych, bardzo dobrze się sprawdzających. Są to cieplutkie kurtki, zresztą ponieważ to są szwedzkie kurtki, to kraje skandynawskie właśnie słyną z tego, że odzież zimowa ich, przez nich produkowana, czy dla nich produkowana, spełnia takie bardzo wyśrubowane normy, jeżeli chodzi o termikę. Tutaj te kurtki to są dedykowane osobom zmarzluchom, te, które faktycznie na przykład komunikacją miejską się poruszają, potrzebują mieć coś ciepłego, żeby ich nie zawiało, żeby się nie przeziębiły.
Przypomnę, kurtka kosztowała tysiąc osiemset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, w promocji kosztuje tysiąc pięćset dziewiętnaście złotych. Tylko prosimy zwracać uwagę na rozmiar, dlatego że ta rozmiarówka jednak odrobinę jest zaniżona i no ja mam na sobie pięćdziesiątkę, gdzie raczej zazwyczaj noszę pomiędzy czterdzieści osiem a pięćdziesiąt, a tu właśnie niestety mniejsza by na mnie chyba była za mała. Także tutaj tą mamy omówioną i przechodzimy do kolejnej propozycji. I teraz kolejną kurteczką z naszej oferty jest kurtka marki Rino Pelle. Jest to kurteczka z kapturem. Kaptur nie jest odpinany, jest jedynie możliwość regulowania w obrębie stoperków, tutaj jego obwodu e, e, dzięki tym troczkom i stoperkom.
Mhm.
E, ciekawym rozwiązaniem przy tej kurtce są magnesiki zamiast zapięcia, także też bardzo fajnie się to sprawdza.
Mhm.
E, kieszonki i e, tutaj taka szlajfka e, z e, taśmy rypsowej e, podrasowują całość, zresztą kontrastują bardzo ładnie te czarne zamki, e, czarne taśmy. E, bardzo fajne rozwiązanie. Pani Renata ma na sobie rozmiar pięć, e, czterdzieści i też promocyjna cena dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Kurteczka kosztowała wcześniej pięćset dziewięćdziesiąt dziewięć. Zapinana na długi zamek, zamek jest dwudzielny, e, także można je w przypadku, nie wiem, wsiadania do samochodu, do autobusu odpiąć tylko z dołu właśnie, nie trzeba.
Mhm. Dół. Tutaj jest fajne to takie zapięcie z mm, takim kołem, powiedzmy.
I, i tą właśnie taśmą rypsową, także jest to takie fajne, modowe rozwiązanie.
I, i tą taśmą, tak. Mhm. No i fajny kolor.
Piękny kolor, taki musztardowy właśnie, także do połowy uda długość, zakrywa pośladki, daje duży komfort użytkowania.
Tak. Tak. Ba, ba, i termiczny komfort bardzo duży.
I tu jest ta, ta, no, co jest jeszcze istotne, na co ja podkreślam, przy, na, zwracam uwagę przy kurtkach. Te kurtki posiadają mankiety, czyli nie ma tej obawy, że nam będzie zawiewało przez, man-, prze, poprze, przez rękawy, bo często się zdarza, że mamy szerszy rękaw i w tym momencie nam podwiewa. Tutaj nie ma tej obawy, jest to naprawdę świetne rozwiązanie.
Tak jak wspomniałam, przed zimą nie uciekniemy, ona i tak nadejdzie, więc musimy pomimo tego, że aura jak gdyby przekonuje nas, że będzie cały czas ciepło, tutaj trzeba pomyśleć o chłodach i jednym z takich pomysłów na chłodniejsze dni jest kurtka Malwina marki Getex w kolorze czarnym o kodzie produktu sto sześć łamane sto czterdzieści sześć siedemdziesiąt pięć, też w promocyjnej cenie kosztowała tysiąc siedemset dwadzieścia dziewięć złotych, kosztuje tysiąc sto dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Kurteczka przepięknie pikowana w taki oryginalny wzór, taki nietypowy, zapinana na zamek, zameczki przy kieszonkach, też ocieplenie w kurtce to jest włóknina.
Mhm.
Naturalny jenot, również patrzę, czy jenot, czy lis. Tak, i jenot, naturalny kołnierz z jenota. Kaptur nieodpinany, natomiast jenot jest odpinany, czyli też bardzo fajna propozycja dla pań, które raczej cenią sobie bardziej klasyczny styl niż taki sportowy, bo to jest, tak mówię, raczej tak dla pani, która tak sukieneczki nosi, kostiumie, czy...
Mhm. Bardzo elegancka kurtka. To pikowanie nadaje takiego, takiej elegancji, prawda?
Tak, tak.
Bo to nie jest, są zwykłe rąby czy, czy podłużne pikowanie, tak.
Nie jest to, tak, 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 nie jest to graficzne jakieś tam, tylko tutaj jest takie szalenie oryginalne, właśnie unikatowe pikowanie.
Tylko właśnie taki wzorek się robi. Mhm. Bardzo ładne to jest.
I przypomnę, kod produktu kurteczki to jest sto sześć łamane sto czterdzieści sześć siedemdziesiąt pięć. Cena kurtki w promocji tysiąc sto dziewięćdziesiąt dziewięć, kosztowała tysiąc siedemset dwadzieścia dziewięć.
No, to spora obniżka.
No. I na zakończenie dzisiejszej prezentacji pokazujemy białą kurtką, właściwie nie białą, to jest taki kolor śmietankowy, kurtka Iweta o kodzie produktu sto sześć łamane czternaście czterysta dwadzieścia trzy.
Mhm.
Rozmiar pani Renatka ma na sobie czterdzieści, czyli tak jak widać, ta kurteczka wychodzi większa, zdecydowanie większa.
Wychodzi dużo, tak. Bo ona chyba nawet jest jeszcze na mnie trochę za duża.
Tak, to jest właśnie o to chodzi i tutaj cena kurteczki w promocji to jest czterysta dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, kosztowała siedemset pięćdziesiąt dziewięć.
Mhm.
Na uwagę zasługuje takie misiowe wykończenie pod zamiast ociepliny jest takie tkandzianina futerkowa typu misiu. Ona powoduje, że tu przy buzi, przy szyi, tu gdzie styka się kurtka z ciałem, jest szalenie to przyjemne. To jest tak, jak się dotyka dziecięce zabawki, takie pluszaczki, to właśnie tak, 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 przepięknie, bardzo fajnie to daje fajny efekt.
Mhm. Tak, to jest taki... Tak, tylko taki dłuższy plusz, prawda? Mhm.
Zapinana na dwa duże guziole, przy czym można ją również podpiąć w przypadku chłodu tu całkiem wysoko.
Mhm. Muszę to na czuja zrobić.
Tak, na czuja, o tak pięknie, bardzo dobrze, trzy plus, jak mówiła nasza chemica.
O.
Tak, o, i bardzo fajnie to wygląda, też można szalik zastosować.
Mhm.
Kieszenie duże, nakładane, e, proste, prosta forma i też oryginalne, ciekawe pikowanie. To nie jest takie klasyczne pikowanie, tylko to jest pikowanie, które było robione specjalnie dla Getexu, właśnie według ich projektu, także bardzo fajnie to wygląda. Przypomnę, marka Getex, kurtka nazywa się Ivetta, kod produktu sto sześć łamane czternaście czterysta dwadzieścia trzy, cena w promocji czterysta dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. I na tym zakończymy tą króciutką prezentację. Oczywiście mam nadzieję, że będziecie Państwo z nami przy kolejnych prezentacjach. Jeżeli chcecie, żeby coś konkretnie było pokazywane, jakiś rodzaj produktów Was interesuje dodatkowo, piszcie, dzwońcie, chętnie się ustosunkujemy do tego. Jeżeli będzie możliwość, chętnie zaprezentujemy, bo tak trochę działamy na wyczucie, to co nam się wydaje, że może Państwa zainteresować, a chętnie skorzystamy z podpowiedzi. Dziękuję bardzo, zapraszamy ponownie i mam nadzieję, że ciąg dalszy nastąpi. Dziękuję.